Dawid Kostecki po kolejnej swojej wygranej, tym razem w Gdyni, kiedy pojawiło się nazwisko twojego rywala, między innymi na naszej stronie, to wśród komentujących pojawiły się określenia, że to jest kolejny kelner, że to jest kolejny przeciętniak tak naprawdę, który nie pozwoli ci tak naprawdę zdobyć kolejnych umiejętności. Dzisiejsza walka tego kompletnie nie potwierdza.
Słuchaj, ja powiem, że tak, że tak jak powtarzam, sport, boks to jest sport niewymierny. Tutaj jeden cios może zadecydować o wszystkim, przyjechał zawodnik wygrać. I dlatego była dobra walka. Tam komentatorzy, ja wcale nie powiem, że nie mówili źle, dlatego że znają mnie na tyle i wiedzieli, na co mnie stać i z takim zawodnikiem rzeczywiście powinienem wygrać. Jak nie znokautować go, to go oszukać i wygrać gładko. No moja słabsza dyspozycja. Od groma kontuzji nie miałem jeszcze nigdy takich przygotowań. Nie chcę się tłumaczyć, dlatego nie będę się tłumaczyć. Bo co było, wygrałem i to jest dla mnie najważniejsze. No była emocjonująca walka, troszkę gorsza moja postawa. Ci, co się znają na boksie, znają, wiedzą, na co mnie stać i wiedzą, gdzie były moje błędy w obronie, luki i w ogóle. No ale co zrobić? No po prostu taki jest boks, taka była moja dzisiaj postawa. Najważniejsze jest wygrana, z tego się cieszę, naprawdę. Miałem tak ciężkie przygotowania, że teraz marzę o tym, żeby pojechać do domu, uściskać dzieciaki, wiesz, i odpocząć. Muszę odpocząć po prostu, bo no nie da rady pracować na cały czas na pełnych obrotach, no i nieraz zdarzają się cięższe walki. Szkoda, bo wiesz, nigdy nie myślałem, że po prostu, że znowu zaboksuję z takim zawodnikiem tak ciężką walkę, wiesz, takim zawodnikiem powinien sobie gładko poradzić.
Dzisiaj trochę jednak zabrałeś tych ciosów, szczególnie widzieliśmy to runda 7, 9, 11. W dziewiątej poleciałeś nawet na liny, ale powiedz, czy tak naprawdę był taki moment kryzysowy w tej walce?
Nie, słuchaj, no na szczęście ten zawodnik nie kopał, no wiesz, to był zawodnik, który rzeczywiście przyjechał wygrać, ale może był taki nieprzyjemny, ale to nie był zawodnik, który kopał, wiesz, on tam naprawdę był tak do rozbrojenia, tam powinien boksować nie jednym lewym, tylko podwójny lewy, potrójny, wejść nogą lewą pod niego, uderzyć prawy prosty i by wszystko i było po walce. Po prostu było dużo błędów, teraz nie będę szukał jakich. Mówię, wygrałem, to jest najważniejsze, ale nie było tak, żebym był, wiesz, zamroczony chociaż raz w tej walce, no pogubiłem się tam raz rzeczywiście w tej 11 rundzie, wypada mi szczęka, bo miałem inną, dzisiaj w ogóle robiłem szczękę, kupowałem jakąś, wiesz, badziewną szczękę za 10 zł, kurde, w sklepie, bo zapomniałem wziąć z Warszawy. No mówię, takie małe niuanse, no ale to, wiesz, nie powinno mi przeszkodzić, wiesz, co bym nie założył, tam mógłbym założyć sobie, wiesz, skarpetkę włożyć i powinien, wiesz, te 12 rund wypstrykać gładie technicznie i jechać do domu, nie?
Jak spędzisz najbliższe 3 tygodnie pozostałe do walki 15 maja w Łodzi?
Tydzień jadę ładować baterię do domu. Trener oczywiście mi wszystko rozpisze, 2 tygodnie i już biorę się za siebie, żebyście widzieli Dawida, który idzie do góry, a nie idzie na dół.
Dzięki bardzo.
Zdrowia, pozdrawiam wszystkich kibiców.